Dziś z naszym ekspertem, profesor Marią Załuską, porozmawiamy na temat częstego zjawiska depresji. Pacjenci często poruszają temat, że depresja to zwykła fanaberia i chwilowe załamanie, że nic im nie dolega, nic nie jest.
No właśnie, samo określenie fanaberia jest właściwie takie negatywne, powiedziałam pejoratywne, bo ono zakłada, że ten człowiek, nie wiem, złośliwie stał się taki jakiś trudny, prawda, w tej depresji, albo że coś sobie wymyślił. Tymczasem depresja jako choroba spada na człowieka jak grom z jasnego nieba. On tego ani nie chciał, ani nie wymyślił, nawet się tego nie spodziewał. Jeżeli chodzi o to określenie załamanie, to ono jest już może mi bliższe, bo rzeczywiście jest to jakieś załamanie. Jeżeli chodzi o określenie chwilowe, to o tyle to jest prawda, że depresja w zasadzie ma przebieg fazowy i kiedyś, kiedy nie było leków psychotropowych, depresje ustępowały same, bo każda depresja właściwie może minąć, tylko że trwa to niekiedy bardzo długo, a cierpienie w czasie tej depresji i ponoszone szkody mogą być ogromne. Kiedyś dawniej, kiedy nie było leków psychotropowych, mówiło się, że depresja nawet grozi śmiercią głodową, tak? Bo trwa bardzo długo, pacjent w ogóle nie jadł. Dzisiaj, kiedy mamy leki, takich stanów już nie widzimy. Pacjentów, którzy wyniszczają się głodowo wskutek depresji. Więc jest to zaburzenie przemijające i tutaj pamięć o tym, że jest to przemijające załamanie, jest bardzo ważna, dlatego że pacjent w depresji bardzo cierpi. Wydaje mu się, że jest to stan nie do wytrzymania i stąd niekiedy jest myśl samobójcza, żeby przerwać ten okropny stan, w którym się znalazłem, bo ja tego nie wytrzymuję. I przypominanie, mówienie, że to minie, tak jak jeżeli znajdziemy się w ciemnym tunelu i nie widać już światła za nami ani przed nami, możemy być pewni, że to światło się pokaże, że to minie. I to niekiedy pacjentom bardzo pomaga, kiedy im mówimy, proszę tylko przetrwać, bo to na pewno minie. Więc to określenie przemijający stan, przemijające załamanie, ono kryje w sobie też jakąś nadzieję dla pacjenta. Ale to nie znaczy, że nie mamy tego leczyć, prawda? To jest konieczne leczenie, żeby ten stan minął szybciej i z mniejszymi szkodami, z mniejszymi stratami.